Witam wszystkich serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj opowiem wam o postaci świętego Floriana. Więc zaczynajmy. Święty Florian urodził się około w roku dwieście pięćdziesiątym w Ceti. Jego życie przypadło na okres prześladowań chrześcijan. W młodym wieku został powołany do armii cesarza rzymskiego Dioklecjana. W roku trzysta czwartym ujął się za prześladowanymi legionistami chrześcijańskimi, za to został skazany na karę śmierci. czwartego maja trzysta czwartym roku poniósł śmierć męczeńską w nurtach rzeki Enns. Ciało Floriana odnalazła wdowa Waleria. Nad jego grobem z czasem wybudowano kościół i klasztor ojców benedyktynów, a później klasztor kanoników lateriańskich. Według reguły świętego Augustyna w roku tysiąc sto osiemdziesiątym czwartym biskup Modeny na prośbę księcia Kazimierza Sprawiedliwego sprowadził relikwie świętego Floriana do Krakowa. Przypisywano mu obok funkcji wojskowych dowodzenie oddziałem gaśniczym. Według legendy ocalił płonącą wioskę jednym wiadrem wody. Na krakowskim Kleparzu stoi kościół pod wezwaniem świętego Floriana fundacji biskupa krakowskiego Getki. W miejscu, gdzie według legendy zatrzymały się konie wiozące relikwie świętego na Wawel. Konie tak długo nie chciały ruszyć z miejsca, aż zdecydowano o wybudowaniu świątyni. Kult świętego Floriana rozprzestrzenił się, zwłaszcza od czasu pożaru Kleparza, kiedy kościół jako jedyny z tamtejszych budynków cudownie ocalał. Obecnie relikwie świętego Floriana znajdują się na Wawelu, w Bazylice świętego Floriana w Krakowie i w Chorzowie, czyli u nas na Górnym Śląsku. Święty Florian został w tysiąc czterysta trzydziestym szóstym przez biskupa krakowskiego kardynała Zbigniewa Oleśnickiego ustanowionym, ustanowiony jednym z czterech głównych patronów Królestwa Polskiego. Święty Florian jest patronem wykonawców zawodów, zawodów wiążących się z ogniem, strażaków, hutników, koksowników, kominiarzy, garncarzy, piekarzy. Dlatego to też ważne dla naszego regionu, dla, dla Chorzowa, bo w Chorzów słynął z huty, z hut. Jest również patronem Górnej Austrii oraz miasta Linz, gdzie rozwinięty jest przemysł hutniczy. dziewiętnastego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku Kongregacja do Spraw Kultu Bożego przy Stolicy Apostolskiej nadała miastu Chorzów patrona świętego Floriana, gdzie jest otaczany szczególnym kultem. Jest to jego kościół i są jego figurki w Chorzowie Batorym i niedaleko kościoła świętego Floriana.
W ikonografii przedstawiany jest najczęściej w stroju rzymskiego oficera z naczyniem z wodą do gaszenia ognia lub wprost gaszącego pożaru. Jego atrybutami są kamień młyński u szyi, kolczuga krzyż, czerwony i biały krzyż, miecz, palma męczeńska, płonący dom, orzeł, tarcza i zbroja. Jego wspomnienie liturgiczne w Kościele katolickim obchodzone jest czwartego maja, czyli dzisiaj, w dzień filmu. W polskim kościele ma rangę wspomnienia obowiązkowego, a w Krakowie, którego święty Florian jest patronem, ma rangę święta. Więc ja wam dziękuję za obejrzenie filmu i wszystkim zawodom, wszystkim przedstawicielom zawodów, czyli hutnikom, na przykład strażakom, koksownikom, wszystkim wam życzę wszystkiego dobrego i żeby święty Florian czuwał nad wami. Dziękuję.